Witam wszystkich. Jestem w ciekawym miejscu, gdzie zawsze chciałem być, ale jak tutaj przepływałem jachtem, to załogi szły oglądać, a ja zostawałem w porcie pilnować. Przełączę kamerę. Oto Epidavros. Najlepiej zachowany w Grecji amfiteatr, mieszczący 12 tysięcy osób. Wybudowany został w 300 lat przed narodzeniem Chrystusa na cześć jakiegoś boga zdrowia. Cechuje się bardzo dobrą akustyką. Sprawa jest cały czas badana, jak to się dzieje, że ktoś tam mówi szeptem na dole i tutaj naprawdę to słychać. Prawdopodobnie w efekcie specyficznego wyżłobienia ławek w kształt takiej zaokrąglonej muszelki, która odbija tutaj dźwięk w stronę jak gdyby głównej muszli sceny i dlatego lepiej słychać. Ciekawostką jest również to, że do XVIII wieku amfiteatr w zasadzie nie istniał, był zarośnięty, zasypany. Były tylko wzmianki, że istnieje taki amfiteatr gdzieś w tym rejonie i jakiś uczony postanowił go jednak odnaleźć. Prace archeologiczne doprowadziły właśnie do odkrycia tego amfiteatru i został odsłonięty. Dzięki temu właśnie zachował się w takim dobrym stanie. W okresie letnim są tutaj regularnie przedstawiane sztuki antyczne. Zastanawiam się tylko, kto tu przychodził w tamtych czasach, bo do Aten jest około 100 km, do Patry też podobnie. Zresztą tam mają swoje amfiteatry, więc może nie ma sensu, żeby aż tutaj chodzili. No a dookoła może mieszkali jacyś rolnicy, pasterze i mieli taki piękny amfiteatr do dyspozycji. Jeśli na przykład przychodzili tutaj filozofowie greccy i rozprawiali o swoich tezach przed tymi ludźmi, no to pełen szacun, że bez przygotowania naukowego, filozoficznego cokolwiek rozumieli.